Czyli tam jest ta firma, która klei.
Będzie oklejone.
Będzie oklejone. W Markach zapraszam, możecie z nami pojechać na 15, na 13 na oklejanie.
Witam Państwa serdecznie. Za chwilę wyruszamy w trasę naszym Tuskobusem. Jest to inicjatywa zorganizowana przez Ogólnopolski Związek Stowarzyszeń Kibiców, mająca na celu zbieranie podpisów pod obywatelskim projektem ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych. Chcielibyśmy także wspomnieć o czteroletniej działalności rządu premiera Tuska, a także zachęcić wyborców do pójścia na wybory 9 października. Kolejnym takim naszym celem też byłoby złagodzenie tego wizerunku złego kibola, żeby ludzie zobaczyli, że wcale nie jest taki kibol zły, jakiego go malują. Będziemy rozdawać ulotki informacyjne, zbierać te podpisy. Będzie także księga skarg i zażaleń. Będziemy dzisiaj w Łodzi wieczorem, w Poznaniu. W Poznaniu będziemy jutro, w czwartek będziemy w aglomeracji śląskiej. Trasa zakończy się w Białymstoku. Zapraszam wszystkich do uczestniczenia w naszych spotkaniach, nie tylko kiboli. My jako kibice krytykujemy Donalda za działania, które podjął wobec nas. Wielki media, politycy kreują nas na strasznych bandziorów. Właśnie i to, co uznaliśmy wcześniej, że niespełnione rządu obietnice, temat zastępczy kibice. Nagle staliśmy się najważniejszym problemem w tym kraju, a wydaje nam się, że takich problemów jednak ważniejszych jest o wiele więcej.
Donald Matole, twój rząd obalą kibole.
Słuchaj, weź ten. Tam za samochód, za autobus. Przenieść. On sobie całą długą.
Przyjechać razem z nami do nas na kole. Powiedzieć, że głosowali na dobre.
Co już mam mówić? Co już mam mówić?
Kibolami. Brzydzimy się agresją.
Oj, tam
Kibol.
Betonowe słupki.
Ale to jest jeden z nas. Moja prywatny brat, nie?
I poza tym pomyślcie sobie, ile właśnie wyglądasz, kiboli, takich jak ja też, między innymi.
Ręka będzie słaba.
Do Sejmu.
Mafie dziś siedzi w kryminale. Kibole, margines inne epitety chcą nas niszczyć. Nie mogą, pora zmienić priorytety. Lecz przyjdzie taki dzień, że ktoś spojrzy wam na ręce pod siedzibą WWA. Cała Polska złoży wiece, póki co wojna trwa. O takich stadionach marzę, jak Polska zobaczyła drogi kalka. To co pozostaje, to na trybunach walka kibicowska brać. Właśnie tego się boicie.
Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dnia niedziela, więc nie żałuj dla mnie. Moje sny marzone, szczęście tak pragnione, skończyło się.